Cześć, z tej strony Skubaniec. Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Roblox Scripting Tutorial. W tym odcinku wam pokażę, jak pobrać Roblox Studio, jak się w nim rozeznać i w następnych odcinkach wam pokażę, jak już skryptować, więc bez większego przedłużania zaczynajmy. Jak wchodzimy sobie na Robloxa na komputerze, bo skryptować da się tylko na komputerze, nie da się na telefonach skryptować i pewnie na Macu też się da, ale ja tutaj wam pokażę na Windowsie. Wchodzi sobie w Create, tutaj macie Discover, Avatar i Create, klikacie sobie i wam nie wyskoczy to, co mi teraz wyskoczy, chyba że już kiedyś to klikaliście. Jeśli wam wyskoczy takie coś, tutaj macie zrób nowy experience i tutaj macie jeszcze edytowanie swoich innych gier. Więc ja wam najpierw pokażę, co wam powinno wyskoczyć. Wam wyskoczy wam to, jak to jest wasz pierwszy raz. I co teraz musicie zrobić? Tutaj macie to, co ja mam, czyli domyślnie develop, a wy macie create tutaj w linku, więc kliknijcie sobie to, jak sobie klikniecie start creating, to wam włączy Roblox Studio. Znaczy, nie włączy, dopóki go nie pobraliście. To działa tak jak z Robloxem, pobieranie Robloxa. Wyskoczy wam download Roblox Studio i tam wam wszystko będzie pisać, jak to zrobić. I później was wywali tutaj. O! Zadziałało, załadowało się. Tutaj macie wasze wszystkie template'y, które możecie użyć. To są zrobione przez Robloxa, bez żadnych wirusów, to możecie tam wejść, pozmieniać. Ale ja zacznę dzisiaj może od... Po prostu od... Dobra, wezmę wyścigi. Wezmę wyścigi i wam pokażę. Dobra, wchodźcie do studio i to nie będzie tak wyglądać, jak wygląda to u mnie. To chyba będzie wyglądać w ten sposób. I jeszcze będzie białe wszystko. Żeby zmienić kolor. Dobra, się tutaj Skubaniec z montażu się wita. Zapomniałem wam powiedzieć, jak się zapisuje grę na Roblox. Tutaj macie, patrzcie, bo mi teraz to znikło. Tutaj macie, jak klikacie file, tutaj macie save to Roblox, save to Roblox as, publish to Roblox, publish to Roblox as. Szybko wam wytłumaczę. Save to Roblox to wam po prostu zapisuje waszą grę do Robloxa. Jak to zrobiliście pierwszy raz, to was zapyta, jak chcecie nazwać waszą grę i tak dalej. Save to Roblox as to jest po prostu nowa gra. Możecie sobie kliknąć create new game i albo po prostu jakąś zupdate'ować grę, która już istnieje. I to się zapisuje. Ale publish to Roblox to jest, że wasza gra się publishuje, że wszyscy mogą w nią grać, bo jak zapisujecie ją, tak wejdziecie, to się zapisze po prostu. No się nie, ale update, to co zmieniliście, się wam nie pokaże, jak dołączycie do tej gry normalnie. Musicie ją spubliszować, żeby się pokazało się to, co zmieniliście w grze normalnie, w prawdziwym Robloxie.
Nie wiem, czy wam to pomogło, ale no, tutaj macie zapisywanie, a tutaj publishujecie update'y, żeby się zmieniło w grze normalnie. To się po prostu zapisuje, pamiętajcie. Po prostu zapisywanie do Robloxa to już wypuszczanie update'a. Dobra, tyle. Kolor, to wchodzi sobie tutaj file, tu macie wszystkie ustawienia. Roblox Studio Settings, tutaj macie Studio Settings, czyli są ustawienia Roblox Studio, to są gry, czyli na przykład nazwę, ikonka, Game Passy. Tu macie Roblox Studio, czyli to wszystko, co tutaj jest. Tu jest więcej, wiele ustawień i bardzo ciężko tu rozeznać. Ale tak sobie powoli tutaj, o, w zakładce General macie tutaj Theme, macie tutaj Light i Default. A to zmienili teraz. Defaultowe to jest ciemne. O, to nieźle. No ale jeżeli nie ma ciemnego, to możecie sobie to zmienić w Studio Settings i sobie zamykamy i macie wszystko tutaj czarne. Więc jak widzicie, mamy Roblox Studio. Ruszamy się pod WSAD. Możemy oddalać się scrollem. Możemy docisnąć scrolla do dołu, jakby no jak możecie scrolla do góry i w dół, to możecie go wcisnąć. I wtedy możemy się tak przesuwać tak śmiesznie. Tak dla ciekawości, dla takich ciekawych ludzi. Tutaj mamy takie coś. Tu się możecie ustawić, gdzie chcecie patrzeć. Klikniemy back. Można tak się przekręcać po osi 90 stopni. Możemy się tak co 90 stopni obracać. Ale tego nigdy nie używam, więc wy pewnie też nie będziecie. Tutaj mamy zakładki. Mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć zakładek. Będzie czasami siódma, ale to tylko wtedy, kiedy zaznaczycie sobie user interface, czyli to, co wam się na ekranie pokazuje. Więc które zakładki was obchodzą? Praktycznie wszystkie. Może nie plugins, dopóki nie pobierzecie żadnych pluginów. Najważniejsza zakładka to jest zakładka Home. Tu gdzie mamy wszystko, co jest najważniejsze. Mamy tutaj Select, czyli po prostu mamy myszkę taką, którą możemy przesuwać. Mamy tutaj Move, który jak też możemy zaznaczać rzeczy i przesuwać, ale mamy takie coś mamy, nie? Nie wiem, jak to nazwać, takie strzałki, które przesuwają się tylko po pewnej osi. Niebieska, czerwona i zielona. X, Y, Z. Jak koordynaty w Minecrafcie, dla tych, co nie wiedzą. Mamy też scale, czyli <clears throat> zmiana wielkości. Możemy niebieskie, czyli długość, no na chyba X to jest. X albo Z, to jest Y na pewno. Albo jak powiększamy, to możemy wcisnąć Shift i powiększać byle którą stronę, bo się powiększa wtedy każde X, Y, Z się będzie, każde będzie się powiększać. Każdy kierunek. A jak klikniemy Ctrl, to po całej linii będzie, patrzcie, tak jest normalnie, a jak z Ctrlem, to z dwóch stron będzie się powiększać.
Jeszcze mamy rotate, czyli obracanie. I no co? I obracanie. Mamy po każdej osi. I Ctrl Z, bo jak tak mi cofa cały czas. Ctrl Z to jest taka strzałka, że się wam cofa, to powinniście wiedzieć już. Tak po prostu. To jest ważne bardzo. Tutaj mamy takie coś jak kolizję, bo wy widzicie mi to włączone. To polecam wam to wyłączyć, bo to robi, że patrz, jak mam to na tym, to nie mogę przez to, w sensie jak wjadę w to, to nie mogą być dwa obiekty w tym samym miejscu. Nie mogą, bo się to tak przesuwa. Więc ja polecam to wyłączyć, bo to tak robi. I patrz, teraz mogę. A Join Surfaces robi, że jak damy blok koło bloka, to one się połączą. I jak będą spadać, jak będą miały, no jak będą mieli kolizję, że spadają, to będą połączone. Więc ja też bym to wyłączył na waszym miejscu, bo to jest nieprzydatne, tak szczerze. Dobra, coś w tej zakładce jest? Jest part, którego możemy położyć i możemy sobie coś z niego zbudować, możemy go powiększyć. Możemy go coś z niego zbudować. Ctrl D się kopiuje i od razu się wkleja, jakby co. Możemy go tak sobie ustawić, tak sobie go w dół dać. O, jest takie coś. Ale jak klikniemy play, tutaj się testuje waszą grę. Macie play. A jak klikniemy play, to zauważymy, że... O, ładuje się. Że nasza struktura jakby ma grawitację i się wywala. Czekajcie, wezmę sobie. I to nie sprzyja nam, bo my nie chcemy chyba czasami, żeby tak się działo, że to się wywala. Jak widzimy, to mogę to przesuwać i mogę... No mogę, no to wywalić. Więc to nie jest zbyt fajne. Jak to naprawić? Tutaj mamy opcję jak Anchor, która sprawia, że nasze przedmioty będą stać w powietrzu, nieważne co. Jak się to nie świeci, znaczy, że nie jest zanchorowany przedmiot i że będzie się wywalał. To już chcę coś powiedzieć o tym play. Mamy tutaj kilka playów. Mamy play zwykły, że was respi na spawn poincie, jak normalnego gracza, który wbija. Play here, czyli was respi, ale respi was tam, gdzie macie kamerę. Albo run, który po prostu włącza grę bez respienia kogokolwiek. Teraz włączę run i gra jest włączona, ale ja nigdy się nie zrespiłem. Jak widzicie, mamy tutaj jednego klocka, który wisi w powietrzu i drugi, który nie wisi i on spadnie, jak go tak postawię. Widzicie? I jak go przesunę, to on też dalej będzie latał. Więc bardzo fajne. I teraz załóżmy, że chciałem pokolorować ten klocek, ale nie macie tutaj otwartego pewnej zakładki. Żeby otwierać różne zakładki, to wchodzimy we View i tutaj mamy wszystko normalnie. Mamy tutaj wszystkie zakładki. Odtąd dotąd są wszystkie zakładki. Najważniejsze to jest Explorer i Properties. Tak szczerze, nie okłamuję was. Bo Explorer jest, żeby zaznaczać itemy, które są tutaj, bo je przesuwać do innych folderów. Mamy tego klocka naszego, to on jest w Explorerze w tym miejscu i mogę tak wybierać. Tutaj i w Properties, to co odpaliłem.
Mamy po prostu kolory. Tutaj mamy dużo różnych właściwości tego przedmiotu. Mamy kolor. Mogę sobie wybrać kolor z tej palety. Albo kolor z takiej palety, takiej jak na przykład jest w Paincie. Tam taki różowy, taki ciemny. To Cast Shadow to jest, że ma cień. Tutaj właśnie jest cień tego. Cień się skończył. Widzicie, jest włączony, nie ma cienia. Jest, nie ma. Tam, że nie ma. Materiał. Tutaj mamy dużo materiałów. Sobie wezmę asfalt na przykład. Jak widzicie, on ma teraz taką teksturę śmieszną. Dam cobblestone i taka jest inna. Dam fabric, jest jeszcze inna. Foil. I co jeszcze jest? Jest reflens, czyli odbicie. Odbicie nieba na przykład. To jest nieprzydatne, tak szczerze, ale jak dam to na 1 i chyba muszę włączyć materiał. Dam na przykład ten taki zwykły, to jest plastik jakby co. To widzicie, on jest taki, odbija niebo. Jak widzimy, tutaj jest niebo i za nim też jest to samo. I jak sobie dam inne niebo, na przykład niebo Minecraft. Ale to dziwne, powinno być niebo Minecraft tutaj. O, jest u góry, jak widzimy. Jest u góry, widać trochę niebo Minecraft. Takie dziwne to jest, odbija się. Jak chyba włączę cień, a jest włączony, to inne daje cień. To nie jest ważne. Dam sobie to znowu na 0. Transparency to jest przezroczystość. Tu możemy dać na 1 to jest max, a na 0 to jest nic. I to są takie najważniejsze. Coś tu jeszcze jest? Tutaj macie pozycję i wszystko inne. To, co możecie zamieniać o tymi rzeczami. Tylko że tutaj możecie to użyć w tym miejscu. O, tutaj jeszcze. Przenikalne, że jest włączone, że jest tak. Czyli, że jak jest gracz, to może tym stanąć. Jak damy, że nie, to że w ogóle to nie da się stanąć. Przechodzić przez to, jest przenikalne. Tutaj jest jeszcze unhovered w tym miejscu też, to tutaj możecie włączyć, żeby nie spadało. Reszta jest nieważna, tak szczerze. O, dobra, tutaj macie toolboxa. Jak go nie macie włączonego, to w zakładce Home macie tutaj Toolbox, albo w View, tam gdzie jest wszystko, macie Toolbox. W nim możecie wyszukiwać modele zrobionych przez innych graczy Robloxa. Tylko uważajcie, bo niektóre mogą mieć wirus. Na przykład sobie wpiszę gun, czyli pistolet dla niekumatych. Gun i mamy tutaj jakieś pistolety. I mamy pistolet. Jak się zrespimy, będziemy mieli pistolet. Dobra. Kolejna rzecz, którą chcę wam pokazać, to jest zakładka model, w której mamy ogólnie wszystko i w ogóle więcej. Teraz wam coś pokażę. Jeżeli macie klock tego, jakąś rzecz, to możecie ją tak przesuwać. Jak widzicie, ona się przesuwa tak.
niepłynnie. Jeżeli chcecie zmienić tą częstotliwość, to wchodzicie sobie tutaj w zakładkę model i tutaj macie co ile ma się zmieniać ten, co ile ma się przesuwać. Jeden stud. To jest w Robloxie wielkość. Jeden stud ma, to jest jeden stud. I to się przesuwa o tyle. To jest jeden stud. Więc możemy to sobie zmienić na 0.1. To już będzie bardzo płynne. Albo na w ogóle 0, to będzie tak płynne, że aż płynne. Patrz, jak jest płynne. To jakby, no w ogóle to nie jest. Albo może dać to na 10, co się będzie przesuwać jak, nie wiem, no lagująco. Jak widzimy, to teraz jest też w ogóle. Patrzcie. Mega się to buguje. A u góry macie o ile stopni chcecie obracać. Dam na 90, to będzie się obracać tylko o 90, czyli w ten sposób. 45 to w ten sposób. Albo 5. Polecam wam, jak chcecie zmienić sobie rotate'a, to tyle, żeby to było, to była dzielnik 90, żeby to nie było na przykład 4, bo 90 na 4 się nie da podzielić, wtedy będziecie mieli nierówne obracanie, wtedy będzie brzydko. Nie będziecie mogli obrócić na 90 stopni, tak idealnie. Ja zawsze mam 5, bo 5 jest super. Dobra. I jeszcze jedną rzecz wam pokażę. Albo kilka, jeszcze nie wiem. Na pewno jedna. Powiem wam, co tutaj jest z tej strony, to jest ważne, bo jak macie nową mapę, taką pustą bez spawnów i chcecie postawić sobie spawn, to nie wpisujcie tutaj spawn, bo czasami może być z wirusem jakiś spawn. Ja wam polecam, tutaj macie tutaj guzik jeden, klikasz spawn. Jest zanachorowany, jest wszystko i masz spawna. Możesz go powiększać, możesz go przekolorować. Jest po prostu super, jest spawn. A jak nie chcecie tego znaczka robloxowego, to w Explorerze to rozwijacie i tutaj macie dekal i go możecie usunąć. Backspace'em albo prawy i delete. Gdzieś tu jest delete, o. Albo jeszcze del po prostu, zamiast backspace. Del. Del. Co jeszcze? Łączenie bloków. Jeżeli mamy sobie... Są dwa sposoby na połączenie bloków. Jest pierwszy, to jest sobie taki mini pistolecik, sobie zrobię taki mini, ogromny. A jak tak obracam R i T, się można tak obracać, tak w ten sposób. Dobra, mam taki pistolet. Śmieszny bardzo. I jak chcę go przesunąć całego, to nie mogę, bo się tak obydwa. No to możecie zaznaczyć wszystkie, przytrzymując i przejeżdżając, albo trzymając Ctrl, klikając. Albo możecie zaznaczyć obydwa i kliknąć skrót Ctrl G.
Albo kliknąć prawy i zrobić model. Gdzieś tu będzie. Group as model. Ctrl G. Wtedy mamy taki model nam się z tego zrobi, w którym po prostu się tak połączyło i mamy złączone. Ale jak wejdę do gry, wam pokażę run, to się rozpadnie, to nie będzie dalej połączone, tak jak teraz jest. Widzimy. W sensie dalej możemy to przesunąć we dwie, dwa razy tak podwójnie, klikając jeden raz, ale się rozpada. I jak to tak połączyć, żeby to się nawet nie rozpadało? To czekajcie. I żeby rozwalić model, to klikacie Ctrl U. O Jezu, co ja kliknąłem? Ctrl T? Co ja kliknąłem? Nie wiem, co ja kliknąłem. Ctrl U. I wtedy nam się to rozpada. A jak chcecie żeby się w ogóle połączyły i były razem, tak totalnie razem, że nawet się nie rozpadają, tutaj mamy w modelu mamy tylko tak jak union i negate. To na razie wam nie jest do niczego potrzebne negate ani separate. Czy separate to jest jak rozwalanie grupy. Żeby to połączyć, to zaznaczamy obydwa i klikamy union i wtedy mamy klocek, który jest połączony. Jak widzimy, jak on się wywali, to on jest cały czas taki scalony, jest taki razem jest, nie rozpadnie się nigdy. A jak taki klocek naprawić, to klikamy znowu na model i separate. I jest też na to skrót, jest taki sam jak grupa, czyli Ctrl G, ale dodajemy jeszcze Shift, czyli Ctrl Shift G i mamy union, Ctrl Shift U i mamy rozwalony union. Też w zakładce model możemy zmieniać kolor, na przykład tutaj mogę zmienić na zielony. Jak mam tutaj zielony, to klikam i się zmienia kolor. Też czasami jak nie możecie zaznaczyć czegoś, jak kliknąć w to, to przez to, że jest pewnie zlokowane. Sobie tutaj macie taką zakładkę jak lock w model i mamy taką kłódkę. Jeżeli najdziemy na coś i jest kłódka o taka, najdziemy, jest takie coś, znaczy jest zablokowane i jak klikniemy, to się odblokuje. Jak zablokuję, to nie mogę w to kliknąć w ogóle. Więc jak to czasami pomaga, jak chcecie zaznaczyć kilka rzeczy, a nie chcecie zaznaczyć na przykład waszej trawy. A jak chcecie ją właśnie blokować, to klikacie kłódkę i wtedy klikacie na to i jest super. Dobra, to będzie na tyle w tym tutorialu. Mam nadzieję, że wam pomogłem.